Czy można powiedzieć, że wszystko już w tej sprawie jest jasne, bowiem według ustaleń śledczy nie stwierdzili cech przestępstwa?
Prokuratura jest jednym z najpoważniejszych organów demokratycznego państwa. Nie widzę żadnego powodu, aby na obecnym etapie w jakikolwiek sposób podważać czy też komentować poczynione przez nią ustalenia. Można jedynie tylko ubolewać, że człowiek, który stworzył jedną z najbardziej wyrazistych polskich marek, jedną z najbardziej rozpoznawalnych na świecie polskich marek, co więcej, markę w przestrzeni bezpieczeństwa publicznego, nie żyje.
Ta marka to oczywiście Grom.
Tak, to jednostka specjalna GROM. Istotne jest nie tylko to, co my w kraju sądzimy na ten temat. Dużo ważniejsze jest to, co na ten temat mówią tej branży najlepsi, czyli Brytyjczycy i Amerykanie.
Brytyjczycy i Amerykanie w samych superlatywach wypowiadają się. Tam, gdzie można oczywiście oficjalnie powiedzieć o jednostce Grom.
I niech to wystarczy za komentarz.
Trudno było utworzyć taką jednostkę?
Z oglądu poniekąd bliskiego, ale zewnętrznego uważam, że to była praca tytaniczna. Trzeba wziąć pod uwagę, że we wczesnych latach 90. ta potężna armia garnizonowa w wolnej Polsce ulegała systematycznemu zwijaniu się. Natomiast jednostka GROM szła dokładnie w przeciwnym kierunku. Powstało coś nowego. Myślę, że tu kwestia osobowości generała i osób z nim związanych przeważyła. Są przecież nawet w przyrodzie takie zwierzęta jak pstrągi czy łososie, które żeby żyć po prostu muszą płynąć pod prąd. Jeśli pod prąd nie płyną, to po prostu nie żyją. To być może jest też jakieś wyjaśnienie przyczyn tego sukcesu. Opór materii biurokratycznej, opór państwa nowoczesnego, nowożytnego zawsze opóźnia tego typu inicjatywy.
Ten opór państwa również wynika z czego? Z braku świadomości, że tego typu jednostki są bardzo potrzebne?
Można dokonać szybko i raptownie rozmaitych zmian o charakterze politycznym, ustrojowym, natomiast zmiany w mentalności dokonują się bardzo powoli i to troszeczkę tak, jakby opadły nam te kajdany, natomiast zostały po nich odciski i świadomość, że nadal się je nosi. Ja zresztą odniosłem takie dojmujące wrażenie o tym, że powstaje ta dobra polska marka w chwili, kiedy fala listów do redakcji czy zapytań, jak się dostać do Legii Cudzoziemskiej, przekształciła się w falę zapytań, jak się dostać do Gromu. Wiedziałem już wówczas, nie będąc jeszcze ani raz w jednostce, że powstało coś wartościowego, do czego młodzi, sprawni, ambitni ludzie chcący związać swoją przyszłość z obronnością kraju aspirują z przekonaniem.
A jak się dostać do Gromu?
To wystarczy wejść na stronę internetową. To w tej chwili nabór jest znacznie bardziej otwarty, co nie zmienia faktu, że selekcja jest jeszcze bardziej ostra, jeszcze bardziej profesjonalna. Przede wszystkim chyba jej zadaniem jest uświadomienie samemu sobie swoich własnych możliwości i ograniczeń, Czego człowiek nie doświadcza w codziennym, nawet bardzo trudnym bytowaniu czy w codziennej służbie w innych formacjach.
Oczywiście działalność GROM-u jest otoczona tajemnicą, ale czy można powiedzieć, że jednostki GROM mogą w każdej chwili pojawić się w każdym momencie w dowolnym punkcie kuli ziemskiej, tak jak na przykład jednostki specjalne amerykańskie czy brytyjskie?
To jest oczywiście sytuacja idealna. Tak być powinno. Do końca nie jest to z całą pewnością możliwe, choćby z powodów transportowych. Natomiast pragnę zwrócić uwagę, że w ramach działań sojuszniczych zaszedł proces, czy jakby wymienialności, czy pełnej współpracy pomiędzy operatorami GROM a operatorami elitarnych jednostek amerykańskich czy brytyjskich. Są w stanie, znając te same procedury, tę samą taktykę, tworzyć wspólne zespoły bojowe, więc to chyba jest najlepsza rekomendacja. Jeżeli już gdzieś na polu walki się znajdą, to można mieć do tych żołnierzy całkowite zaufanie, czego chyba najlepszym poświadczeniem jest to, że jeżeli żołnierze GROM giną, to giną w trakcie ćwiczeń lub w trakcie uprawiania sportów ekstremalnych. Na polu walki zdarza się to bardzo rzadko. Był ostatnio taki przypadek, natomiast jest to przypadek incydentalny. I koledze, który poległ w Afganistanie, udało się w bardzo szybkim tempie jakby dedykować ekspozycję w Muzeum Lotnictwa Polskiego w Krakowie, gdzie znalazł się jego mundur, oporządzenie i stało się tylko kilka dni temu, a i okazuje się, że jest to jeden z najbardziej oglądanych i interesujących dla zwiedzających punktów całej ekspozycji bardzo zacnego, znakomitego muzeum.
Żołnierze jednostek specjalnych są już na tyle dobrze wyszkoleni, że Polska jest w stanie dowodzić operacjami specjalnymi już na szczeblu natowskim.
No i tutaj znowu mamy do czynienia z postacią pana generała, który już w 1998 roku, mówiąc to wprost, prawem kaduka przejął dowodzenie nad potężnymi ćwiczeniami jednostek specjalnych, jakie miały miejsce na terenie Polski, pod nieobecność amerykańskiego przełożonego. To był pierwszy krok. W tej chwili wręcz sojusznicy z NATO wskazują na to, że działania specjalne powinny być specyfiką, wkładem Polski w sojusz. Jakiekolwiek nie byłyby okoliczności, Wojsko Polskie w rankingach popularności społecznej zawsze znajduje się niemal na samym szczycie. Natomiast w ramach Wojska Polskiego wisienką na torcie są jednostki specjalne, a wśród nich jednostka GROM.
A gdzie w tej chwili operują żołnierze GROM-u?
W Afganistanie przede wszystkim.
Przede wszystkim, ale gdzie jeszcze?
Pozostawmy to pytanie bez odpowiedzi. To jest pytanie, które powinno zostać skierowane do dowódcy jednostki, a dowódca nie powinien na nie odpowiedzieć.